O, jaki naturalny, zdrowo wyglądający kolor. A mój? Co ona ma, czego ja nie mam?
Odkryj najbardziej naturalne kolory palet Natural Colors z systemem podwójnej pielęgnacji. Krem koloryzujący z aloesem nadaje kolor, nawilża i chroni włosy przed zniszczeniem, a wyjątkowa maseczka nadaje farbowanym włosom połysk. Trwały, naturalnie wyglądający kolor i włosy lśniące jak nigdy dotąd.
Teraz też to mam.
Nowa paleta Natural Colors.
Schwarzkopf, profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
W wyjątkowych chwilach Raffaello. Migdałowe serce w aksamitnym kremie otulone płatkami kokosa. Raffaello. Więcej niż tysiąc słów.
Hej, co z wami?
Bęben ma kłopoty z żołądkiem, trąba ma katar, klarnet bolą stawy. Nie, mnie już od tego głowa pęka.
Weźcie Amol.
Amol. Słynna kompozycja leczniczych ziół. Amol. Niezwykły lek na zwykłe dolegliwości.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Panoramiczny szklany dach w Peugeot trzysta siedem S W przedstawia. Codziennie wielkie kino.
Czy zdarzyło Ci się coś takiego? Jeśli tak, mamy dla Ciebie rozwiązanie. Oto klawiatury Foldable, zbudowane z elastycznego, odpornego na zgniatanie nowoczesnego tworzywa, w których wyeliminowano zbędne części mechaniczne. Do środka nie ma prawa dostać się choćby kropla wody lub innego płynu. Wielofunkcyjne, bezpieczne, elastyczne, ładne i kolorowe. Klawiatury Foldable są odporne na wszystko, na naciski, uderzenia i wszelkie zabrudzenia. Łatwe w utrzymaniu czystości, bo niegroźne im są płyny czyszczące oraz woda. Każda klawiatura Foldable obliczona jest na dwa miliony kliknięć, co nie jest możliwe w przypadku tradycyjnych klawiatur. Klawiatury Foldable są cienkie, miękkie i przyjemne w dotyku. Są bezszelestne, co czyni je użytecznymi w każdych warunkach. Klawiatury Foldable sprawią, że każdą pracę wykonasz na czas i bez zbędnego wysiłku twoich rąk i palców. Klawiatury Foldable doskonałe są dla dzieci do nauki i zabawy. Klawiatury Foldable łatwo możesz połączyć z każdym komputerem i wykorzystywać w każdych warunkach. Dzięki dodatkowym klawiszom twoja praca i zabawa będzie łatwiejsza i przyjemniejsza.
Dzięki giętkości i elastyczności klawiatury Foldable możesz zwinąć w rulonik, schować do szuflady i torby. Zawsze możesz mieć przy sobie swoją ulubioną klawiaturę. Klawiatury Foldable występują w siedmiu kolorach. Białym, różowym, pomarańczowym, czerwonym, niebieskim, fioletowym i czarnym. Teraz możesz mieć klawiaturę w swoim ulubionym kolorze. Nie przegap tej szansy. Klawiatury Foldable sprawdzone zostały już na świecie w różnych warunkach. Teraz kolej na ciebie. Zadzwoń do Mango pod podany numer telefonu, a te rewelacyjne klawiatury będą twoje. Cena podana jest na ekranie. Zapamiętaj, klawiatury Foldable w siedmiu kolorach do twojego domu, biura, szkoły, warsztatu i dla twojego dziecka. Klawiatury Foldable to jest to, czym możesz zachwycić siebie, swoich znajomych, współpracowników i dzieci.
Odżywione włosy są jedwabiste. Dlaczego więc nie odżywiać rzęs? Pracowałam w filmie Utalentowany pan Ripley z Gwyneth Paltrow. Miała pięknie umalowane rzęsy, wyglądała cudownie. Oto nowy tusz Max Factor Lash Silks. Wzbogacony w prowitaminę sprawia, że rzęsy są gładkie i jedwabiste. Lash Silks, on naprawdę zmienia rzęsy w jedwab.
Nowy tusz Lash Silks z prowitaminą B pięć. Max Factor polecany przez profesjonalistów.
Już w poniedziałek w Fakcie wielkie zmiany dla emerytów, wyrównania Z U S, czternastki, zmiany przeliczenia świadczeń, a także najnowsze mapy atrakcji turystycznych w Polsce. W poniedziałek morze, we wtorek góry, w środę Mazury.
Fakt, o tym się mówi. Nowa generacja. Oleje silnikowe Orlen.
Blask błyszczyka na dłużej? Już najwyższy czas. Nowy Super Stay Power Gloss od Maybelline New York.
Power Gloss.
Kolor pozostaje perfekcyjny, sześć razy dłużej niż zwykły błyszczyk.
Sekret?
Nasz błyszczyk łączy lśniący kolor z nową formułą wydłużającą blask.
Genialnie.
Gdy inne powoli znikają, nasz blask jest nie do pobicia.
Uf. dwanaście długich godzin.
Nowy Super Stay Power Gloss przyćmiewa blaskiem godzina za godziną.
Może to jej urok.
Może to Maybelline.
W efekcie wieloletniej pracy naukowców firmy Bayer powstał Tabcin, nowy lek na grypę. Płynny, skoncentrowany zestaw składników w kapsułkach. Dlatego Tabcin działa szybciej. Jego skuteczność sprawdziliśmy na naszym specjalnym agencie, chorym na grypę. Efekt? Żadnych objawów grypy. Tabcin. Dla grypy to koniec. Co zrobi konkurencja? Kupi Tabcin bez recepty.
Uwaga! Danionowe, bananowe.
Jeśli wieczorem objawy się nasilają, biorę Gripex Noc.
Szybko zwalcza wszystkie objawy przeziębienia i grypy i pomaga dobrze wygrzać organizm. Gripex Noc, bo noc wymaga eksperta. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Włącz Radio Z i wygraj sto tysięcy. Grajcie we dwoje, a wygracie dwieście tysięcy.
Na szczęście, kochanie.
Radio Z. Włącz i wygraj.
Kupiłem Alfę ze względu na dziewiętnastocalowe felgi aluminiowe, ze względu na obniżone sportowe zawieszenie.
Kupiłam Alfę ze względu na automatyczną skrzynię biegów Q-Tronic.
Kupiłem ją, bo ma skórzane sportowe fotele.
Bo przyspiesza do setki w siedem sekund.
Alfa sto pięćdziesiąt dziewięć T I. Posłuchaj głosu serca.
Europa potrzebowała milionów lat, aby stać się kontynentem. Seatowi wystarczyło pięć lat rozwoju w Audi Brand Group, aby pokonać najlepszych. Według najnowszego raportu niemieckiego Stowarzyszenia Nadzoru Technicznego Samochodów Dekra, Seat jest najbardziej niezawodną europejską marką. Seat, niemiecka precyzja, hiszpański temperament.
Raz, dwa, trzy, cztery. Nowa Always ma aż cztery skrzydełka, abyś cieszyła się ochroną najwyższych lotów podczas twoich wszystkich wzlotów i upadków. Always. Te dni właśnie stały się lepsze.
Pani nie była przeziębiona?
Byłam.
Zaskocz przeziębienie. Nowy A P A P Przeziębienie Max z aktywatorem. Działaj szybciej. Usuwa katar, przynosi ulgę w bólu, udrażnia nos i zatoki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
A ty nie byłaś przeziębiona?
Byłam.
A P A P Przeziębienie Max. Zaskocz przeziębienie na maksa.
Dziś filmowy wieczór u mojego sąsiada Filipa. Filip?
Kilka naczyń i zaraz do was dołączę.
Tato, poważnie. Robimy popcorn i zaczynamy oglądać.
Zróbmy to szybciej. Z nowym Fairy Extra Plus. I start!
Poznaj nowy Fairy Extra Plus, który dzięki udoskonalonej formule usuwania tłuszczu zapewnia dwa razy szybsze pozbywanie się przyschniętych zabrudzeń.
Lśniąco czyste. W samą porę.
Wreszcie zdążyłem na początek.
Nowy Fairy Extra Plus, aby zmywać szybko i bez wysiłku.